Witam Was serdecznie, moi drodzy, i zapraszam do wysłuchania fragmentu z Ewangelii z pierwszej niedzieli Wielkiego Postu. Będzie to Ewangelia Łukasza, rozdział 4, wersety od 1 do 13. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus z nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni 40 dni i był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego diabeł: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu. Jezus, pełen Ducha Świętego, wraca z nad Jordanu, gdzie był ochrzczony przez Jana Chrzciciela i gdzie usłyszał: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Słowa wypowiada jego ojciec. I w tym samym momencie Jezus doświadcza pokusy. Bóg jest kuszony. Jeżeli Jezus zostaje wystawiony na pokusę, to tym bardziej ta pokusa będzie przychodzić na nas. Nikt z nas wobec pokus nie będzie nigdy w życiu wolny. Jeżeli myślimy, że podążanie za Panem Bogiem uwolni nas od pokus, to jesteśmy w błędzie. One może nie będą takie nachalne jak na początku naszej drogi życiowej. Zły będzie się ukrywał pod pozorem dobra, ale nieustannie będzie przychodził, żeby nas sprawdzać. I tak naprawdę nasze rozpoznawanie pokus, demaskowanie złego, jego działania w naszym życiu jest miarą postępu na drodze duchowej. Jeżeli chcesz wiedzieć, gdzie jesteś na drodze w rozwoju swojego ducha, w doświadczaniu Boga, podążaniu za Nim, to zobacz, jak sobie radzisz, jak potrafisz odkrywać pokusy złego. Mało tego, jak reagujesz później na te pokusy, jeżeli zdarzy ci się ulec takiej pokusie. Jezus też pokazuje nam, w jaki sposób reagować, jak odpowiadać na to, z czym przychodzi zły. Zobaczmy na każdą jego na każdą próbę skuszenia Jezusa odpowiada słowem z Biblii. Tylko Pan Bóg jest w stanie poradzić sobie z pokusami, które na nas przychodzą. Jeżeli rzeczywiście chowamy się pod Jego skrzydła, jeżeli, jak mówi psalmista, siadamy u podnóżka Jego stóp, to On się zajmuje wtedy naszymi wrogami. Zajmuje się tym, który próbuje nas w jakiś sposób skusić w naszym życiu. Przyglądnijcie się, <laughs> moi drodzy, temu, jak reagujecie na pokusy. To jest coś innego niż doświadczenie grzechu już, tak? Sama pokusa, tak jak powiedziałem, będzie przychodzić i nikt z nas wobec niej nie jest wolny, skoro nie był wolny od niej Jezus. To znaczy nie uległ jej, natomiast zły przychodzi i tak jak tutaj czytamy na samym końcu, odstępuje od Jezusa do czasu. Zły też, jeżeli nie ulegamy danej pokusie, odstępuje do czasu. Więc nieustannie mamy być czujni, mamy uważać, ale niech to uważanie będzie takie pozytywne, to znaczy niech będzie to zwrócenie się w kierunku Pana Boga, w kierunku światła. Jeżeli Jezus jest właśnie światłością naszego życia, to wtedy widzimy jasno, co w naszym życiu jest pokusą i w jaki sposób zły próbuje nas podejść. Przyjrzyjmy się samym pokusom. Pierwszą, z którą przychodzi zły, to jest Jezus pościł przez 40 dni, więc to jest pokusa, by się najadł. I zły mówi, jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. To jest powątpiewanie w to, że Bóg jest Synem Bożym, że Jezus jest Synem Bożym. To jest pewien warunek, który zły stawia. Zobaczcie, jeśli jesteś Synem Bożym, czy my podobnie czasami nie rozmawiamy z Bogiem? Jeżeli rzeczywiście mnie kochasz, jeżeli jesteś Bogiem miłosierdzia, jeżeli jesteś Bogiem wszechmocnym, uwolnij mnie z takiej czy takiej rzeczy, albo daj mi to czy tamto. Zupełnie inaczej brzmiałaby Nasza prośba, gdybyśmy powiedzieli, jesteś Synem Bożym, wierzę, dlatego proszę Ciebie, abyś przemienił, czy dał mi doświadczyć czegoś, co w tej chwili wydaje mi się niemożliwe do osiągnięcia. Ale stwierdzam, Ty jesteś Synem Bożym i ja chcę właśnie wyznać teraz wiarę w Ciebie i wyznaję ją. Nie rozmawiajmy z Bogiem na zasadzie warunkowania tego, że On ma udowodnić, że jest Bogiem rzeczywiście w naszym życiu. Tylko zawsze starajmy się na tyle, na ile potrafimy, wyznawać wiarę w Niego, a jeżeli mamy wątpliwości, to mówmy Mu o nich. Ale nie szantażujmy Boga, by udowadniał nam swoją boskość. Kolejna rzecz, kolejna pokusa, z którą zły przychodzi, to mówi, popatrz na te wszystkie wspaniałe królestwa, Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie Twoje. To jest pokusa złego, który próbuje nas w jakiś sposób skusić tym, byśmy uznali inne dobra, wartości, nawet ludzi ważniejszych niż On sam, niż Bóg. Zobacz, komu się tak naprawdę kłaniasz w swoim sercu i co jest dla ciebie najważniejsze. Bo to jest pytanie tutaj, co jest najważniejsze? To, co najważniejsze, za tym idziemy i wszystko inne wtedy jest podporządkowane pod tę właśnie rzecz, pod daną osobę, relację, pod taką wartość, bo my ją uznaliśmy za najważniejszą i takiej oddajemy pokłon. Więc warto tutaj po prostu popatrzeć, komu się kłaniamy w życiu, czemu, co ustawiliśmy na samym szczycie naszej tej hierarchii wartości. I wreszcie ostatnia pokusa, pokusa, by jeśli jesteś, znowu warunek, jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli, na rękach nosić cię będą. Jest cieniutka granica między odwagą a brawurą czy szaleństwem. I w naszym życiu nie wystawiajmy Pana Boga na próbę naszą lekkomyślnością czy bezmyślnością na drodze wiary. Tak?
Mamy, oczywiście doświadczając różnych rzeczy, wybierać to, co będzie najlepsze, co może będzie dla nas wyzwaniem, ale nie będzie wystawianiem Boga na próbę i właśnie udowadnianiem ze strony Pana Boga tego, że jest w stanie zrobić wszystko. Jeżeli ktoś ryzykuje swoim życiem, życiem innych, to nie jest już doświadczenie wiary. Tam nie ma miejsca na wiarę, jeśli to się nie mieści też w takim naszym rozumowym podejściu do danej sprawy. Po to dał nam Pan Bóg rozum, byśmy się w życiu też nim kierowali. Te trzy odpowiedzi, którymi Jezus ripostuje te pokusy złego, są uniwersalne i można je używać właśnie w przeróżnych sytuacjach naszego życia. Nie samym chlebem żyje człowiek, czyli to, co materialne, to, co widzę, to nie jest wszystko w moim życiu. Nie ograniczajmy się tylko do tego. Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Warto to sobie przypominać w takich sytuacjach, w których widzimy, że coś nas wciąga i pochłania, coś, co nie jest Bogiem, a jednocześnie też czujemy, że to, co nas pochłania, nie nasyca naszego serca, nie karmi nas, nie daje pokoju, nie daje też pełni szczęścia. I wreszcie nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Nie próbujmy Bożego miłosierdzia, Bożej cierpliwości, Bożej wszechmocy. Starajmy się jej ufać, ale postępujmy w tym wszystkim racjonalnie i logicznie na tyle, ile możemy i na tyle, na ile pozwala sytuacja. Zapraszam Was, moi drodzy, do modlitwy, do tego, żeby spotkać się z tym Słowem, ze sobą. Niech Pan Bóg przemawia do Was i niech Was prowadzi. Powodzenia.